Szczęść Boże, witajcie. Jedna myśl na dzisiaj. W pierwszym czytaniu wracamy do księgi proroka Daniela. I mamy trzech młodzieńców: Szadrak, Meszak, Abednego. Warto nauczyć się tych imion. Dobro, trudno się wymawia, trudno zapamiętuje, ale warto. Dlaczego? Bo to są trzej młodzieńcy, którzy przeszli do historii jako ci, którzy zaufali Panu. Szadrak, Meszak, Abednego. Um, uczmy się od innych, uczmy się z historii, uczmy się przez przykłady. To nikt nie wymaga aż tak, takiego wielkiego poświęcenia i takiego zaufania, które oni mieli. Może zaufania bardziej potrzebujemy. Oni potrafili pójść w ogień, wiedząc, że Pan Bóg ich uratuje. My czasami dużo prostsze rzeczy mamy robić, czy pragniemy robić, czy takie rzeczy są przed nami stawiane, a czasami boimy się nie tyle zaryzykować, co zaufać. Bo tu nie chodzi o ryzyko. Oni nie ryzykowali, oni zaufali. I to jest ta, mi się wydaje przynajmniej, ta różnica w różnych zachowaniach, które gdzieś tam ona świadczą, że czy jest zachowanie jest ryzykowne, a oni ufali. I to jest zaufanie pełne ufności. I dlatego warto nauczyć się tych trzech imion. Szadrak, Meszak, Abednego. Tym bardziej, że potem król Nabuchodonozor, dzisiaj w ogóle same trudne nazwiska, imiona, um, na koniec powiedział, że nie ma innego Boga. Tylko właśnie Bóg, który... I oni zaufali Bogu, któremu oni zaufali. Tylko ten Bóg musi istnieć, tylko ten, temu Bogu należy oddawać cześć. Dlatego bierzmy przykład tych trzech młodzieńców, którzy pewnie nawet nie sądzili, że potem ich imiona będą sprawiać taką trudność, ale wszyscy będą chcieli się ich nauczyć, bo to są naprawdę wspaniali młodzieńcy, których chcemy brać przykład. Szadrak, Meszak, Abednego. Możesz dzisiaj e, kilka razy powtórzyć te imiona, a może one wpadną w ucho i będziemy pamiętać o nich już na zawsze. Trzymajcie się.